Ostatnio ktoś mnie zapytał, czy stres może zniszczyć karierę młodego zawodnika? Nie. Stres nie niszczy. Niszczą słowa.
Drżą ręce, brzuch zaciśnięty jak pięść, serce wali jak młot, bo stawka jest większa niż mecz. I wtedy słyszy: uspokój się, nie denerwuj się, dlaczego tak się spinasz? A to nie słabość, to nie błąd w systemie, to ciało mówi, to jest ważne. Jestem gotowy, ale uczysz mnie, że stres to wstyd, że emocje to problem, że napięcie trzeba schować pod dywan, więc chowam na boisku, w szkole, w życiu. To nie stres! Niszczy karierę! Niszczy ją to, co mówimy o stresie!
To nie słabość, to sygnał gotowości. To ciało krzyczy. Wchodzę na wyższy poziom.